Prawdą jest, że istnieją dziwy w niebie i na ziemi, o których nie śniło się nawet filozofom. Szekspir się nie mylił, Hamlet się nie myli. Miałem okazję przekonać się o prawdziwości tych słów na własnej skórze. Boleśnie. Miałem okazję przeżyć rzeczy, które wykroczyły poza sferę ludzkiego poznania. Poza sferę twojego poznania. Głębie. Miałem okazję spotkać istoty, które, jeśli chcesz poznać, musisz otworzyć oczy duszy swojej. Ale pamiętaj, nikt nie zagwarantuje ci, że to, co wówczas umrzesz, będzie dobre i przyjemne. Ja zobaczyłem dziwne, które na zawsze odmieniły mój los. Czy jesteś gotowy wysłuchać moich historii? Która, jak większość tego typu opowieści, zaczęła się niewinnie? Od spotkania. To tutaj, właśnie, nad tym pięknym jeziorem, poznałem istotę tak lotną i delikatną, że codziennie wątpię o jej istnienie. Tak szybko pojawiała się i odchodziła. Była niczym te fale, które podpływają na chwilę, byś mógł zamoczyć stopy a potem spłoszone uciekają. Była niczym ten wiatr, który u upalny dzień pozwala Twojej skórze odpocząć. Najpierw lekko dotyka Twojej twarzy i rozczesuje Twoje włosy, a potem nagle znika. Była jak mokry jaskier, który wschodzi na bagnie i jak ogień nocny, co prędko przypada. Nie wierzyłem w swoje szczęście. Myślałem sobie, ono nie może być prawdziwe. To tylko księżyc wodzi mnie swoim blaskiem. To tylko noc ma mnie swoją magię. To tylko świtać. Jasne rozprzestrzeniała na wielkiego kształcie obwodu, tworząc dziwne iluzje. Ale ta dziewczyna żyła! Żyła! Przychodziła lekka i zwierna. Tak cicho stawiała kroki, że musiałem mocno wytężać słuch, by móc ją usłyszeć. Przychodziła smukła i wiotka, ubrana w zwiewną suknię i piłkowy wianek. Dlaczego wiotki? Pytałem. To symbol wierności, prawdy i tajemnicy. Mówiła. Wspólnie jedliśmy maliny. Opowiadała mi, że kiedyś te owoce były białe. Ninfa Ida chciała podarować je mamom i W momencie, gdy pochyliła się nad krzewem, by zerwać maliny, ukuła się kolcem w palec. Kropla jej krwi spadła na białe owoce i zabarwiła je na czerwono. Od tego czasu maliny mają pąsowy kolor, innym sygnałem i słodki smak. W tym mieście jest coś przerażającego stwierdziłem. Miłość też bywa przerażająca odrzekła. W tamtym momencie nie wiedziałam jeszcze, jak bardzo te słowa okażą się prorocze. Dla mnie bowiem miłość była czymś prawdziwym, dobrym i pięknym. Była jak to lustro wody, w którym mogę się przejrzeć. Spokojna, przejrzysta i czysta. Nie dostrzegam w niej żadnych wyrozy, niebezpieczeństwa. Tak jak nie widziałem. że świteś na co dzień gładka jak szybalony. Potrafi także mocno pienić się, burzyć i zdymać, by w końcu swoim kręconym nurtem pochwycić i otworzyć otchłań podwodną. Piękna nowa dziewczyna, na co nam do tajemnicę? Skąd przychodzisz? Gdzie mieszkasz? Kim jest Twoja rodzina? Nic o Tobie nie wiem. Zadajesz za wiele pytań o luby. Kiedy przyjdzie odpowiednia pora, na pewno wszystkiego się nie dowiesz. Ale jeszcze nie dzisiaj. Nigdy nie dociekałem prawdy. jednak sądzę, że skoro spotykamy się już od kilku miesięcy, w końcu. Minęło lato, zruchniały liścia i czy czysto nadchodzi pora, to mam prawo wiedzieć, kim naprawdę jesteś. Nie bądź jak na płocha, nie bój się nie. <grym> nie brak mi odwagi, młody strzelcze. Obawiam się raczej, że to Tobie śmiałości może zabraknąć. O czym mówisz, luba dziewczyno? Jestem gotowy spędzić z Tobą resztę dni. Niedaleko jest mój dom. Zamieszkamy w nim razem i będziemy szczęśliwi. Niczego ci nie braknie. Jestem strzelcem w tutajszym Boże, a w lesie jest dostatek zwierzyny. W gospodarstwie nie brakuje też ani owoców, ani mleka. Zostań, oluba, ze mnie. Stój, stój, hardy młokosie. Bardzo dużo mówisz. Jednak nie mam pewności, czy stać cię na to, by słowa dotrzymać. Mój ojciec ostrzegał mnie przed obłudą mężczyzn. Mają, że w ich głosie pogrzmiewają słowicze wdzięki, gdy w ich sercu kryją się mię zamiary. Nie zawiodę cię. Jesteś jak ogień, rozpalasz się szybko. Przypuszczam, że równie szybko gaśdziesz. Czy na pewno będziesz u mnie stały? Przysięgam. – Zatem dochowaj tej przysięgi, Luby strzelcze. To moja rada. Bo kto przysięga, na naruszy. Ach, biada ją! Za życia biada! I biada jego złej duszy! A teraz muszę już iść. Rodzice czekają na mnie w domu i zapewne się martwią. Ale zobaczymy się niedługo, obiecuję. Gdzie idziesz? Nie odchodź! Więcej nie czeka. Wieniec włożyła na skronie i pożegnawszy strzelca z daleka, na zwykłe uchodzi błonie Próżno się za nią strzelec pomyka, wybiega wybiegą nie sprostał. Znikła jak lekki powiew wietrzyka, a on sam jeden pozostał. Sam został, dziką powraca drogą. Ziemia uchyla się grząska, cisza wokoło. Tylko pod nogą zwiędła szeleszcze gałązka. Idzie nad wodą, błędny krok się, błędny mi strzela oczyma. Wtem wiatr zaszumiał po gęstym lesie. Woda się burzy i wzdyma. Burzy się, wzdyma, pękają tonie. O niesłychane zjawiska, ponad srebrzyste świteź w łonie. dziewicza piękność wytryska. Chłopcze mój piękny, chłopcze mój młody, po co wokoło świtejże wody błądzisz przy świetle księżyca? Dlaczego chodzisz samotnie? Przecież niejedna dziewczyna z chęcią dotrzymała towarzystwa. Właśnie mnie opuściła jedna towarzyszka, a to wiecznica, nie jej, skoro zwabiła cię w te knieje, a potem bezdusznie zostawiła. Nie powinieneś zabracać sobie nią głowy. Nie zasługuje na to, by za nią tęsknić. Może masz rację? Pewnie, że mam. z kończnym smutkiem. Myślę, że dziewczyna nie jest warta twoich uczuć. Nie docenia cię. Dlaczego tak mówisz? Obiecała, że wróci. Może tak, może nie. Szkoda czasu. Wiem jedno. Ja na pewno nie zostawiłabym ciebie samego. Na takiego pięknego i młodego chłopca. Czycha wiele interesujących kobiet? Takich jak ty. <laughs> schlegasz mi. Przecież nie proponuję Ci niczego zdrożnego. Moglibyśmy tylko trochę popływać po wodnym pląsać kryształach. Co tym sądzisz? Nie jestem pewien, czy powinienem. Nie krępuj się. Do mnie. Pójdź do mnie, chłopcze. Nie bój się, widzę, że chcesz, do mnie, pójdź do mnie, chłopcze. Nie krępuj się, niech nas w końcu nie widzi, twoja luba też nas nie widzi. Wtem z zasłą błysnął piersi obędzie. strzelec w ziemię patrzy skromnie. Wtem modra fala prysnąłszy z brzegu, z lekką mu stopy załechce. I tak go łechce, i tak go znęca, tak się w nim serce rozpływa, jak gdy tajemnie rękę młodzieńca ściśnie kochanka wstydliwa. Zapomniał strzelec o swej dziewczynie, przysięgą pogardził świętą, na zgubę oślep bierzy w głębinie, nową zwabiony ponętą. Bierze i patrzy, patrzy i bierze, niesie go wodne przestworze. Już z dala suchych odbiegł wybrzeży Na średnim igra jeziorze I już dłoń śnieżną swej ciśnie dłoni. W pięknych licach topi oczy, ustami usta grzane goni. Wtem wietrzyk świsnął, obłoczek pryska, co ją w krył blasku Poznaje strzelec dziewczynę z bliska. Ach, to dziewczyna z podlasku. Obiecałam, że wrócę. Że niedługo się zobaczymy. Więc jestem i pytam. Gdzie przysięgam? Spróbowałeś wierność i oddanie. Kikierne wzywając potęgi. Pamiętasz, Olumbo? Tak, pamiętam. A czy pamiętasz moją przestronę? Hm. Wszak. Kto przysięgnie, naruszy. Ach, biada, za życia biada. I biada jego twojej duszy. Pamiętasz o lubę, Wybacz mi. Nie, nie. Surowa ziemia pochłonie twoje ciało. Drzwi przysypie twoje oczy. A dusza przy tym drzewie lat doczeka tysiąca. Będzie cierpieć piekielne za życie. I nic nie ubrać tego gorąca. Teraz to ja tobie przysięgam. Piękny i młody chłopcze. Nie twarzy dla bladej zawory, skropiony jutrzej błyską. Zgubiła mnie jej postać, jaką gładka ubrana w niebieską suknię. I zgubił mnie jej słodki głos, który wciąż koło i nęcił. Tak, popełniłem błąd. Wszedłem do wody za świetladzianą. Dałem się ponieść silnym emocjom. Niepotrzebny. Uwierzyłem, że mogę na noc w łożu srebrnej topieli pod namiotami zwierciadem, na miękkiej, wodnej linii jak bieli, wśród boskich usnąć widzianem. Złamałem przysięgę, którą złożył mi dziewczynie. I teraz już wiem, że miała rację. Gdy twierdziła, że miłość bywa przerażająca. Zwłaszcza ta zdradzona i oszukana. Dziś mogę tylko siebie żałować. Mogę także dać Ci przestrony. Są takie dziwy w niebie i na ziemi, z którymi nie warto igrać. Są takie słowa, które zawsze trzeba ważyć. I obietnice, których lepiej nie składać. Pamiętaj o tym szczególnie wtedy, gdy będziesz w dobokróckiej stronie, przypatrz się wtedy świteci i spójrz na ten mądrze. Tam, tam mnie nie spotkasz, tam mnie usłyszysz.